Cześć! Tutaj Martyna, witam Cię serdecznie na moim kanale. Zapraszam Cię na dzisiejszą praktykę, podczas której popracujemy nad silnymi i pięknie zarysowanymi barkami. Zaczynajmy! Zacznijmy od wygodnego siadu. Usiądź w dowolnej pozycji, z prostymi plecami, z opuszczonymi barkami. Możesz na chwileczkę zamknąć oczy i nastroić się na praktykę. Uspokój oddech, a swoją uważność skieruj już na matę, na bycie tu i teraz, na to, aby praktykować z zaangażowaniem, ale również zgodnie z tym, na co pozwala Ci dzisiaj ciało. Na kolejnym wdechu unieśmy wspólnie ręce w górę. Na wydechu ustaw ręce do pozycji kaktusa. Łokcie na wysokości Twoich barków. Podwiń delikatnie kość ogonową, zaangażuj brzuch. Weź spokojny wdech. Na wydechu skręć się do prawej strony. Przytrzymaj na sześć oddechów, na sześć. pięć, łokcie są cały czas na wysokości barków. cztery, trzy, dwa, jeden. Wróć do centrum. Weź kolejny wdech. Z wydechem przejdź do skrętu na lewą stronę. Przytrzymaj na sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wróć do centrum. Wyprostuj ręce, schowaj kciuk w pięść i wykonajmy maleńkie okrążenia naszymi rękoma, zachowując proste łokcie. Podwójne okrążenia do tyłu na dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Do przodu na dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Do tyłu na dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I do przodu na dziesięć. Mam nadzieję, że już czujesz swoje ręce. siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I na kolejnym wdechu ręce w górę. Na wydechu opuść dłonie na wysokość serca. Rozluźnij swoje barki, wykonaj kilka okrążeń do tyłu. Mogą być równoczesne, mogą być naprzemienne.
I kilka okrążeń do przodu. Może coś troszkę pochrupie w barkach. I z dłońmi na kolanach wykonajmy rozgrzewkę dla kręgosłupa. Sześć razy krowa kot, odwracam się bokiem. Na wdechu przejdź do pozycji krowy, pośladki wypchnij do tyłu dłońmi, wciągaj swój mostek do przodu i w górę. Na wydechu zaokrąglij plecy, brodę przyciągnij do mostka i twoje łokcie są już tutaj wyprostowane. Wdech do pozycji krowy, wydech, okrągłe plecy. Wdech do krowy, wydech, wdech cztery, staraj się angażować, wydech pięć, wydech i sześć, wydech, okrągłe plecy. Wróć do siadu i wykonaj okrążenia całym ciałem. Mogą być to większe lub mniejsze koła, w zależności od tego, na co dzisiaj masz nastrój. Zarówno w jedną, jak i w drugą stronę. Wróć do pozycji siedzącej i stąd odłóż dłonie na macie, przechodząc do pozycji klęku podpartego. Kręgosłup mamy już uruchomiony, zatem podwijam kość ogonową, dociskam dłonie do maty, zaokrąglam plecy, wypychając je w górę i wysuwam się do przodu na dziesięć. Wracam. dziewięć. Wracam. Postaraj się nie zapadać w lędźwiach. osiem. Wracam. siedem. Wracam, cały czas utrzymuj również wypchnięcie pleców. pięć. I do przodu. trzy. dwa. Ostatni do przodu, przytrzymaj na dziesięć. Możesz też podwinąć palce stóp i wejść do wysuniętej deski lub zostać na kolanach. siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i przejdź do pozycji psa z głową w dół. Rozchodźmy nasze tyły nóg, pouginajmy. Jest to pierwszy pies w tej praktyce, więc te tyły mogą być trochę sztywne. Rozchadzamy jedną i drugą nogę. Możesz pokręcić biodrami, jeżeli czujesz, że jest Ci to potrzebne.
Po czym na kolejnym oddechu przejdź do pozycji deski i postaraj się, żeby była bardzo zaangażowana, mocno odpychaj się dłońmi, trzymasz brzuch, wróć do psa. Możesz oczywiście w psie mieć ugięte nogi. Ważniejsze są oczywiście długie plecy niż proste nogi. I przez okrągłe plecy do deski. I do psa z głową w dół. I do deski. I do psa z głową w dół. I do deski. Do psa z głową w dół. I do deski przytrzymaj na dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Odłóż kolana na matę, usiądź na chwilę na piętach, rozluźnij nadgarstki. Możesz wykonać nimi kilka okrążeń, spleść dłonie. Tak. Zrzucić napięcie, jeżeli pojawiło się takowe w nadgarstkach. I wrócimy sobie do pozycji psa z głową w dół. I w tej pozycji przejdź do pozycji deski. Odłóż lewą dłoń troszkę do przodu, lewy łokieć w miejsce prawego. Prawa to samo. Jesteś w pozycji podpory. Przytrzymaj na trzy, dwa, jeden. Wróć od lewej dłoni do pozycji deski i do psa z głową w dół. Powtórzymy trzy razy na każdą rękę. Okrągłe plecy, deska. Lewe przedramię, prawe przedramię. Nadal wypychasz mocno plecy, nadal trzymasz nisko pośladki. Lewa wraca, prawa wraca. Pies z głową w dół. Wejdź do deski. Ostatni raz lewa strona. Lewa, prawa. Przytrzymaj. Lewa, prawa. Przejdź do psa. Powtórzymy to samo trzy razy na prawą rękę. Okrągłe plecy. Prawa, lewa. Przytrzymujesz. Prawa, lewa. Pies z głową w dół. Jeszcze dwa razy. Okrągłe plecy. Prawa, lewa. Prawa wraca, lewa. Deska i pies z głową w dół. Ostatni raz. Okrągłe plecy. Prawa, lewa. Przytrzymujesz. Prawa, lewa. Pies z głową w dół.
Ugnij kolana, spójrz między kciuki, przejdź lub przeskocz na początek maty. Na wdechu wyprostuj plecy do połowy. Na wydechu przejdź do skłonu. Oczywiście możesz mieć lekko ugięte kolana, tak aby schodzić z bioder. Na kolejnym wdechu ręce w górę. Wydech. Namaste. I wykonamy powitanie słońca A. Wdech, ręce w górę. Wydech, skłon. Wdech do połowy, proste plecy, spójrz ciut przed siebie. Odłóż dłonie na matę, przejdź do pozycji deski, możesz również wyskoczyć. Jeżeli nie wykonujesz czaturanga, przejdź na kolana i wykonaj pół czaturangę. Wysuń się do przodu, czaturanga. Wdech, pies do góry. Wydech, pies do dołu. I pozostańmy w tym się przez chwilkę. Odłóż kolana na matę. Przejdź do pozycji dziecka lub do siadu. Ponownie możesz rozluźnić nadgarstki. Mam nadzieję, że czujesz już ramiona. Na koniec tego króciutkiego treningu przygotowałam dla Ciebie bardzo fajne wzmacnianie również naszego e, trapeza. Przyda Ci się na przykład pod pozycję pincza. Kiedy jesteś gotowa, gotowy, wróć do klęku podpartego, przejdź do psa z głową w dół. I w tym ćwiczeniu będziemy chcieli odkładać łokcie na matę. Zataczam moimi łokciami okrążenie. Jeżeli mogę, odkładam na matę i wracam do psa z głową w dół. Jeżeli nie jesteś w stanie wrócić, zejdź na taką wysokość, która pozwoli Ci powrót równocześnie oboma rękami. Schodzisz do dołu, wracasz. Do dołu, wracasz. Do dołu, wracasz. Przez pięć, wracasz. Cztery, wracasz. Trzy, wracasz. Dwa, wracasz. Jeden, wracasz do psa z głową w dół. Przechodzisz do deski. Wysuwasz się do przodu, czaturanga. Wdech, pies do góry. Wydech, pies do dołu. Spokojny oddech.
Odłóż kolana na matę. Odłóż łokcie na matę. Podwiń kość ogonową, wypchnij plecy, odepchnij się najmocniej jak możesz od maty. Podwiń palce stóp, unieś pośladki w górę. Wzrok skieruj między przedramiona. Postaraj się podejść jak najbliżej. Możesz mieć ugięte nogi w kolanach. I stąd, trzymając zaokrąglenie w plecach, wysuń się do przodu do takiej mini pompki przez sześć razy. Na sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wróć do delfina. Odłóż kolana na matę. Przejdź do pozycji dziecka. Złap oddech. Krąg po kręgu. Wróć do siadu. Możesz na chwileczkę spleść ręce w koszyczek. Otworzyć klatkę piersiową. Wziąć kilka spokojnych oddechów. Wszystkie te ćwiczenia pięknie zbudują Twoje ramiona, nie tylko w siłę, ale także wysmuklą i pięknie wyrzeźbią. Rozluźnij barki, odłóż dłonie na matę, przejdź do psa z głową w dół. Na kolejnym oddechu przejdź do pozycji deski. Wysuń się do przodu chaturanga. Wdech pies do góry. Wydech pies do dołu. Wejdź do pozycji deski. Przejdź na przedramiona od prawej dłoni, następnie lewa. Znajdujemy się w pozycji podpory. Podejdź blisko, unieś lewą nogę i odpychając się od maty zostań na dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wróć do pozycji podpory. Wróć od prawej dłoni. Przejdź do psa z głową w dół. Przez pozycję deski. Wysuń się do przodu chaturanga. Wdech pies do góry. Wydech pies do dołu. Przez pozycję deski przejdź do podpory, zaczynając od lewej dłoni. Podejdź najbliżej jak możesz. Unieś prawą nogę w górę. Na dziesięć, dziewięć, osiem, odpychasz się mocno, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wróć do pozycji podpory. Wróć od lewej dłoni. Przejdź do psa z głową w dół.
Z pozycji psa z głową w dół odłóż kolana na matę i przejdź do pozycji dziecka. Możesz również przejść do siadu na piętach. Złap oddech i powolutku zroluj się do siadu na piętach, jeżeli Twoją pozycją była pozycja dziecka. Wykonaj kilka okrążeń barkami, rozluźniając je w jedną i w drugą stronę. Przełóż prawą rękę przez lewy łokieć, rozciągając prawe ramię. Zmień stronę, rozciągnij lewe ramię, rozluźnij, a na kolejnym wdechu wyciągnij ręce w górę, z wydechem dziękując sobie za praktykę. Namaste. Bardzo dziękuję Ci za tą wspólną praktykę. Jeżeli masz ochotę przejść do relaksacji, jak najbardziej przejdź do relaksacji. Jeżeli masz ochotę dalej praktykować, zapraszam Cię na inne moje filmy i inne wspólne praktyki. Do zobaczenia na kolejnych zajęciach.